Cześć, witam ponownie, z tej strony Przemek. W dzisiejszym odcinku postaram się przedstawić pokrótce kryteria, jakimi kierowałem się przy wyborze kotła na paliwo stałe. O przyczynach, które zdecydowały o tym, iż jest to kocioł na paliwo stałe, możesz obejrzeć w tym filmie u góry. Nie chcę pompy ciepła. Wybór sposobu ogrzewania Twojego budynku to jedna z najbardziej odpowiedzialnych decyzji, jakie będziesz musiał podjąć. Przede wszystkim dlatego, że jest to decyzja na długie lata. I nie na kilka, a co najmniej kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt. Trudna również z tego względu, że zmiany, jakie towarzyszą energetyce w obecnych czasach, są tak duże, że również będzie miało to wpływ na wybór jednego bądź nawet kilku źródeł, które zapewnią ciepło Tobie i Twoim domownikom. Ja przed dokonaniem wyboru postawiłem sobie pytanie, czego tak naprawdę oczekuję od swojego systemu ogrzewania i jakie są przede wszystkim możliwości, aby wpasował się najlepiej do istniejącej instalacji, którą posiadam. I po raz kolejny powtórzę to, że każdy budynek jest indywidualny i wymaga indywidualnego podejścia. Niemniej jednak zapotrzebowanie energetyczne dla Twojego budynku będzie takie same, niezależnie od tego, czy będziesz się zastanawiał nad pompą ciepła, czy kotłem na paliwo stałe, czy na prąd, to nie ma znaczenia. Aby mieć temperaturę taką, jaką lubisz, taką, jaką sobie ustalisz, to ilość energii, jaką musisz, musisz wtłoczyć do budynku, niezależnie od źródła ogrzewania, niezależnie od sposobu wtłaczania tego ciepła, to ilość energii będzie taka sama. Jedyna różnica, jaka może wystąpić, to odczucie tej, tego termicznego komfortu, bo inaczej możesz je odczuwać przy podłogówce, inaczej przy grzejnikach, a jeszcze inaczej przy matach grzewczych. I w zależności od tego możesz ewentualnie zmniejszyć bądź zwiększyć zapotrzebowanie energetyczne swojego budynku, aby zaspokoić swój komfort termiczny. Wszystko to spowoduje, że Twoje oczekiwania i priorytety będą inne i będą miały wpływ na taką listę. Natomiast sama idea jej tworzenia uważam, że jest słuszna, ponieważ pozwoli Ci odpowiedzieć sobie samemu na pytania i w rezultacie uzyskać odpowiedzi, co tak naprawdę jest Tobie i Twojemu budynkowi potrzebne. Jedno z kryteriów to trwałe i sprawdzone, czyli chciałbym mieć takie źródło ogrzewania z zapewnionym serwisem gwarancyjnym, jak również poza gwarancją i dające chociaż poczucie pewności, że za te kilkanaście lat taka firma będzie nadal istniała na polskim rynku.
Jak wiecie z poprzednich odcinków, zarówno o fotowoltaice, jak i dociepleniu, zawsze staram się wspierać polskie firmy. Może nie na siłę, ale jeżeli jest to dobry produkt, to dlaczego nie miałbym skorzystać z naszej firmowej marki? No i niewątpliwie ma to związek również z punktem pierwszym. Możliwość rozwinięcia mojego kotła jest również bardzo istotną kwestią. Jak już wcześniej wspominałem, szybkość zmian w energetyce może doprowadzić do potrzeby zmiany bądź rozwinięcia systemu ogrzewania. Zarówno spowodowane to może być przepisami, ceną i dostępnością paliw, wymogami unijnymi, a ze względu na to, iż żywotność mojego kotła przewiduję na minimum piętnaście lat, to w energetyce dużo. Tak więc może nie tyle chodzi o sam kocioł, co elektronikę jego, aby jego sterownik był na tyle rozwojowy, aby była możliwość w przyszłości podpięcia na przykład pompy ciepła, gazu, oleju, kolektorów słonecznych i innych. Mój budynek na obecną chwilę ogrzewany jest wyłącznie za pośrednictwem grzejników naściennych. Natomiast jak wiecie z poprzedniego odcinka, rozpoczynam projekt, który finalnie ma ogrzewać moje poddasze poprzez podłogę. Nie wykluczam tego samego na parterze. Z biegiem czasu może zrobię na tyle duży remont, podczas którego ułożę na parterze również instalację podłogową. Czyli na obecną chwilę czynnik musi mieć wysoką i niską temperaturę. Mówiąc o wygodzie i możliwym komforcie, musimy wziąć pod uwagę, że to jednak paliwo stałe. Moje oczekiwania na pewno nie będą tak wygórowane jak do pompy ciepła czy tylko i wyłącznie prądu. Niemniej jednak do ubiegłego roku łącznie przez piętnaście lat ogrzewałem budynek kotłem na ekogroszek. Tak więc swoje rozważania na pewno będę porównywał do tego okresu i doświadczenia, jakie nabyłem przez te lata. Na pewno automatycznie rozpalanie kotła i jego wygaszanie wprowadza w moje życie już bardzo dużą wygodę w porównaniu do poprzedniego okresu, jak również będzie niosło za sobą pewne oszczędności, ponieważ nie ma konieczności podtrzymania żaru na palenisku, jak w przypadku kotła na węgiel. Z mojej obserwacji wynika, że na samo podtrzymanie schodzi rocznie około osiemset kilogramów. Wybieranie popiołu, jak również spieków, minimum co dwa, maksymalnie co trzy dni. Przy pelecie zakup paliwa wiąże się z mniejszym ryzykiem kupna wody w cenie opału, bo jak się wielokrotnie przekonałem, wilgotne paliwo równoznaczne jest z korozją elementów zasobnika, jak i podajnika. Biorąc to pod uwagę, w przypadku węgla najlepszą opcją było zakupienie całego zapasu na zimę w okresie letnim. Dzięki temu płaciłem za praktycznie sam węgiel, jeżeli kupiło się w okresie gorącego lata, ale wówczas jest konieczność składowania praktycznie przez resztę roku. Natomiast przy pelecie jest możliwość cyklicznego dokupowania ze sprawdzonego źródła takiego peletu, mając dużo większą szansę na stabilność takiego paliwa.
No i sam aspekt osiąganej temperatury. Ogrzewanie grzejnikami naściennymi ma bardzo dużą zaletę, jeśli chodzi o szybkość i skuteczność. Chcąc zwiększyć temperaturę w budynku, to jest kwestia pięciu do dziesięciu minut. Na reakcję, pod warunkiem, że temperatura czynnika w grzejnikach będzie wystarczająco wysoka. Dzięki temu, jeżeli nikogo w budynku nie będzie przez dany okres, jest możliwość zmniejszenia temperatury. I w przypadku pełnej automatyki jest możliwość po prostu wyłączenia się takiego kotła. Po powrocie możliwość nawet uruchomienia poprzez aplikację. W krótkim czasie możemy szybciutko doprowadzić do dogrzania temperatury żądanej, gdzie przy ogrzewaniu podłogowym taka sytuacja jest niemożliwa, nie do osiągnięcia. Taką możliwością może pochwalić się jedynie klimatyzator z możliwością nadmuchu gorącego powietrza. Choć w jego przypadku umieszczenie jednej centralnej jednostki nie gwarantuje żądanej temperatury we wszystkich pomieszczeniach. To wszystko zależy właśnie od układu budynku. Natomiast grzejniki z reguły projektowane są w każdym pomieszczeniu. Jak wiecie z poprzednich odcinków, link u góry, wykonałem samodzielnie instalację fotowoltaiczną, która produkuje więcej prądu niż jestem w stanie skonsumować. Taki zabieg był planowany, ponieważ nadmiar chciałem właśnie wykorzystać na ogrzewanie budynku. Tak więc moja instalacja grzewcza ma dać mi możliwość wykorzystania tej nadwyżki energii. Tu w tej materii nie mogę się pochwalić żadnym doświadczeniem, ponieważ dopiero od maja tego roku instalacja fotowoltaiczna wystartowała, lecz z obliczeń wynika, że w granicach dwóch megawatów rocznie będę mógł przeznaczyć na ogrzewanie. Ja w tym roku ze względu na koronawirusa dość długo oczekiwałem na ekipę hydraulików i postanowiłem sklecić jakiekolwiek ogrzewanie, link u góry, i dokonałem zakupu podgrzewacza wody przepływowego na prąd. W połączeniu z buforem dają naprawdę świetne rezultaty i postanowiłem wpiąć go w ku-, w krótki układ nagrzewania przelewowy przez właśnie ten podgrzewacz. Tak więc woda w buforze w okresie jesiennym będzie podgrzewana do pięćdziesięciu pięciu stopni i taka ilość czynnika i taka temperatura czynnika pozwala mi na utrzymanie komfortowej temperatury w budynku. Natomiast w okresie zimowym taki czynnik musi mieć wyższą temperaturę, ponieważ maksymalnie sześćdziesiąt stopni mogą na takim podgrzewaczu wody uzyskać, a co za tym idzie, szybkość nagrzewania się pomieszczeń jest uzależniona właśnie od tego czynnika, którego nie jestem w stanie zwiększyć i w takim przypadku automatycznie ma właśnie uruchomić się kocioł na biopaliwo. Dzięki takiemu połączeniu nie dość, że zużyję nadmiar wyprodukowanej energii do stanu zero, to automatycznie przyczyni się też do wydłużenia żywotności kotła poprzez brak konieczności pracy właśnie w tych okresach przejściowych, czyli jesienno-wiosennym. Przez to również zwrot poniesionych kosztów na fotowoltaikę szybciej się zwróci.
I wreszcie jakże ważna kwestia, cena zakupu, gdzie muszę wyważyć właśnie taki kompromis pomiędzy zakupem a kosztami eksploatacji. Sprawność kotła jest bardzo istotna, natomiast to nie jest tylko i wyłącznie dobry palnik. Również komora spalania, kanały dystrybucji i odbioru ciepła, to wszystko ma wpływ na ogólny wynik. Temperatura wylotu spalin również świadczy o tym, jaka ilość ciepła została wykorzystana na ogrzewanie budynku. Im chłodniejsze spaliny, tym więcej ciepła pochłonął wymiennik kotła. Zaawansowana automatyka spalania z algorytmami gwarantującymi najlepsze dopasowanie ilości paliwa i powietrza do aktualnego zapotrzebowania. Tu za tym w parze idzie możliwość modulacji takiego palnika poprzez dobór aktualnie najlepszych parametrów procesu spalania lub nawet zmianę geometrii samego palnika. Był jeszcze punkt ósmy, gdzie miałem rozważyć również kompaktowe rozwiązania, ale w przypadku paliw stałych kompletnie nie ma to sensu. To domena wyłącznie dla pomp ciepła i gazu. W przypadku kotłów na paliwo stałe im mniejsze kompaktowe rozwiązanie, tym gorsza dystrybucja i odbiór ciepła. Zapraszam na część drugą, gdzie przedstawię czterech kandydatów i finalny swój wybór.